Wiele osób wciąż uważa, że białko znajduje się wyłącznie w mięsie, jajkach i nabiale. Ale czy to naprawdę prawda? Dziś porozmawiamy o białku roślinnym, wyjaśnimy, jak działa, jakie przynosi korzyści, obalimy popularne mity i pokażemy, jak bezpiecznie i skutecznie włączyć je do codziennej diety. Na początek warto przypomnieć, że białko jest niezbędne dla naszego organizmu. Uczestniczy w budowie mięśni, skóry, włosów, hormonów oraz pełni wiele kluczowych funkcji życiowych. Co ważne, nie musi pochodzić wyłącznie ze źródeł zwierzęcych. Białko roślinne, obecne m.in. w soczewicy, ciecierzycy, grochu, soi i komosie ryżowej, stanowi zdrową, zrównoważoną i skuteczną alternatywę. Jednym z najczęstszych mitów jest przekonanie, że białko roślinne jest niepełnowartościowe. To nie do końca prawda. Produkty takie jak soja i komosa ryżowa zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy, co czyni je białkami pełnowartościowymi. Inne rośliny mogą mieć nieco mniej niektórych aminokwasów, ale wystarczy różnorodna dieta w ciągu dnia, aby organizm sam sobie poradził z ich uzupełnieniem. Nie trzeba komponować idealnego posiłku za każdym razem. Kolejne błędne przekonanie to to, że tylko białko zwierzęce buduje mięśnie. Badania i praktyka pokazują, że przy odpowiednim planowaniu można z powodzeniem budować masę mięśniową na bazie diety roślinnej. Sportowcy i osoby aktywne fizycznie osiągają doskonałe rezultaty, korzystając wyłącznie z roślinnych źródeł białka. Przejdźmy teraz do korzyści. Białko roślinne często występuje razem z błonnikiem, przeciwutleniaczami, witaminami i minerałami. Dzięki temu wspomaga pracę jelit, pomaga regulować poziom cholesterolu, zmniejsza ryzyko chorób serca i może wspierać profilaktykę niektórych nowotworów. Nie zawiera cholesterolu i zazwyczaj ma mniej tłuszczów nasyconych niż produkty odzwierzęce. Oczywiście istnieją też pewne wyzwania. W niektórych przypadkach przyswajalność białka roślinnego może być nieco niższa. Dlatego ważne jest odpowiednie przygotowanie posiłków, moczenie roślin strączkowych, dokładne gotowanie i różnorodność na talerzu. Inną kwestią może być objętość. Czasem trzeba zjeść większą porcję danego produktu, aby dostarczyć organizmowi taką samą ilość białka, jak na przykład w porcji mięsa. Na zakończenie oto lista roślinnych źródeł białka, które warto włączyć do codziennej diety. Soja i jej przetwory, tofu, tempeh, soczewica, ciecierzyca, groch, komosa ryżowa, pestki dyni, nasiona chia, migdały, orzechy i owies. Dzięki odpowiednim połączeniom można tworzyć smaczne, zdrowe i pełnowartościowe posiłki.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i udostępnij film osobie, która interesuje się zdrowym odżywianiem. I napisz w komentarzu, które z tych produktów już jesz, a które zamierzasz wprowadzić do swojej diety.